Jeśli mówimy o kierowcach wybitnych na jednym okrążeniu, zawsze myśli się o Ayrtonie Sennie. Brazylijczyk często pokonywał swoich rywali w niewyobrażalnie upokarzający dla nich sposób, dojeżdżając do mety w kwalifikacjach nawet kilka sekund przed kolegami. Trzykrotny mistrz świata oczywiście był świetnym kierowcą wyścigowym, jednak forma na pojedynczym kółku była czymś wyjątkowym. Nie bez powodu pole position zdobywał sześćdziesiąt pięć razy, a wygrywał w cudzysłowie tylko czterdzieści jeden. Senna potrafił wykrzesać coś więcej z samochodu. Miał pewien talent do wybierania najlepszej linii jazdy i punktów hamowania oraz dodawania gazu w czasach, gdy takie analizy dopiero raczkowały. W teraźniejszości kwalifikacje kierowcy jeżdżą praktycznie na pamięć. Pamiętam taki filmik ze Estebanem Oconem, który na ślepo wraz ze zmianą biegów oraz skręcaniem potrafił przejechać tor Silverstone. Zawodnicy po prostu uczą się torów na blachę, a różnice między nimi są tak niewielkie, ponieważ sposób pokonywania zakrętów jest dla nich zawsze taki sam, zaplanowany dużo wcześniej w symulatorze. Ciężko w takich sytuacjach pokazać ten boski pierwiastek, którym zawsze wykazywał się Senna. Chyba że jesteś Charlesem Leclerciem. Absolutnie najszybszym kierowcą w stawce, bo jak inaczej można wyjaśnić zdobywanie pole position w Ferrari w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, gdy ich bolid był raczej bliżej środka stawki niż Mercedesa czy Red Bulla, czy siedem wygranych kwalifikacji w debiutanckim sezonie w Ferrari u boku czterokrotnego mistrza świata. Charles jest wybitnym kierowcą kwalifikacyjnym. Łącznie zdobywał pole position dwudziestosześciokrotnie, co jak na jego doświadczenie jest świetnym wynikiem. Problem jest jednak taki, że jeśli z kwalifikacji przejdziemy do wyścigów, zaczynają się problemy, bo Monakijczyk zwycięstw ma tylko osiem. Charles Leclerc przebojem wdarł się do Formuły jeden. Mówiło się o nim od dawna jako o wielkim talencie w seriach juniorskich. Sezon dwa tysiące siedemnasty był absolutnie zdominowany przez Monakijczyka i zapamiętany jako jeden z najlepszych sezonów Formuły dwa w historii. Wtedy Charles pierwszy raz pokazał się szerszej opinii publicznej. Po takim sezonie musiał dostać angaż w Formule jeden. Był to jednak kontrakt w raczej słabym Sauberze, w którym udało mu się osiem razy zostać do Q trzy. W czasówce absolutnie bił Ericssona, swojego teammate'a, a w wyścigach potwierdzał tylko, z jakim kierowcą mamy do czynienia. Szczególnie pamiętam była dla niego sesja w Brazylii, gdzie na przesychającym torze, ale wciąż dosyć wilgotnym, jadąc oponami na tor suchy, popisał się świetną kontrolą samochodu i zakwalifikował się na siódmym miejscu w czasie, gdy pierwsze sześć miejsc było zawsze zagwarantowane dla wielkiej trójki Ferrari, Mercedesa i Red Bulla. Leclerc w świetny sposób potrafi zrozumieć, kiedy i w jakich miejscach może sobie dodać gazu, a kiedy odpuścić. Świetnie odnajduje się w różnych warunkach i potrafi się do nich dostosowywać. Ta adaptacja do otoczenia to klucz jego okrążeń kwalifikacyjnych. Po takiej jeździe w Sauberze dostał kontrakt Ferrari, tam tylko udowadniał swój kunszt, zdobywając siedem pole position w swoim pierwszym sezonie w Maranello.
Pokonał on wtedy Sebastiana Vettela, czterokrotnego mistrza świata. Leclerc w tamtym sezonie był wybitny, szczególnie zważając na jego małe doświadczenie. Okrążeniem z tamtego okresu wartym uwagi jest pole position w Singapurze, prawdopodobnie najcięższym torze w kalendarzu, gdzie Charles, bliski rozbicia się o ściany, jechał na absolutnym limicie. To także ważne, że Monakijczyk rzadko popełnia błędy w kwalifikacjach i na palcach jednej ręki można liczyć jego wpadki w czasówce. W dalszych latach Ferrari nie dawało mu tak dobrego samochodu, lecz Leclerc i tak w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku potrafił dwa razy wygrać kwalifikacje, mimo posiadania czwartego bolidu w stawce pod względem osiągów. W nowej erze Ferrari jako najczęściej druga siła stawki pozwalało mu na walkę o pole position, a on to skrzętnie wykorzystywał. Jego licznik zatrzymał się na dwudziestu sześciu wygranych kwalifikacjach, w tym trzy na wymagającym i ważnym dla niego Monaco. Skąd więc taka liczba pole position, gdy zwycięstw na koncie ma zaledwie osiem? Pierwszym faktem, jaki trzeba powiedzieć, to że powodem może być bolid. Kunszt Leclerca może ukazać się na jednym okrążeniu, lecz w wyścigu ostatecznie liczy się powtarzalność, z czym Ferrari i sam Leclerc potrafili mieć problemy. Dodatkowo wybitnie widać, że Scuderia tworzyła bolidy szybkie na jednym kółku, które jednak miały problem z dłuższymi dystansami. Charles rzadko był w stanie tempem obronić swoje prowadzenie w wyścigu, a gołym okiem było widać, że rywale mają lepsze bolidy. Innym aspektem jest to, że szczególnie w dwa tysiące dwudziestym drugim Ferrari miał problemy ze zużyciem opon, co dawało w kość podczas wyścigów. Aby jednak trochę bardziej nakreślić problem, sporządziłem listę jego pole position i tego, w jaki sposób Leclerc kończył wyścigi, z których startował z pierwszego pola. Mamy tutaj awarie, sytuacje, w których Leclerc zepsuł sobie wyścig, kiedy jakiś kierowca lub bolid był szybszy i Leclerc nie miał szans na zwycięstwo, kiedy była to wina zespołu, najczęściej przez słabą strategię lub zwycięstwa Leclerca. Oto lista. Z moich statystyk wynika, że Leclerc wygra tylko co piąty wyścig, z którego startuje z pole position. jedenaście i pół procent zostało zabrane przez awarię, no i realnie mówiąc Leclerc w każdym z tych wyścigów raczej by zwyciężył, bo albo jechał z dużą przewagą, albo no miał pewną pozycję na prowadzeniu. W czterech przypadkach stwierdziłem, że Leclerc na własne życzenie odbierał sobie zwycięstwa. Austria dwa tysiące dziewiętnaście to szalona pogoń Verstappena, no i niestety dla Monakijczyka nieudolna obrona przed kierowcą Red Bulla. To samo w Miami dwa tysiące dwudziestym drugim, Max po prostu był szybszym kierowcą w ten weekend. Nie powiedziałbym, żeby Leclerc w tamtym wyścigu dysponował gorszą maszyną. Verstappen wygrał to na starcie, no i Leclerc po prostu był słabszy. W tym roku po świetnej walce z Piastrim to Australijczyk zabrał zwycięstwo Leclercowi w Baku. W tym przypadku mamy jednak kontrowersje związane z tylnym skrzydłem McLarena, no i to są właśnie te zwycięstwa, które Leclerc sam sobie zabrał. Do tego dochodzą jeszcze dwa wyścigi, w których Leclerc się rozbijał. Monaco dwa tysiące dwudziestego pierwszego, gdzie uderzył w bandę w kwalifikacjach, no i z powodu awarii nie wystartował w wyścigu. I Francja w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy to uderzył w barierę.
Kilka z tych wyścigów to wprost pomyłki Ferrari, decyzje strategiczne lub szczególnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku działanie na korzyść Sebastiana Vettela, mimo iż ten był znacznie wolniejszym kierowcą niż Leclerc w owym sezonie. Przykładem jest Rosja czy Singapur, w którym bezpośrednio Ferrari mówiło o tym, że oddało to zwycięstwo Sebastianowi, wiedząc, że może być to jego ostatnie dla tego zespołu. Tę decyzję ocencie sami w perspektywie, że Leclerc jechał pierwszy i bił się o wyższe pozycje klasyfikacji generalnej. Jest to jednak przeszłość, Ferrari zadbało o lepsze strategie i takich błędów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jest coraz mniej. Zespół pod kierownictwem Freda Vasseura przeszedł znaczną profesjonalizację i to pozwoliło na walkę o tytuł konstruktorów w tym roku. Znacząca, przygnębiająca wręcz ilość przypadków to dysponowanie przez rywali lepszym bolidem w wyścigach czterdzieści dwa procent. Leclerc stał się niejako niewolnikiem swojej dobrej formy kwalifikacyjnej. Rekord ośmiu zwycięstw przy tylu pole position wygląda śmiesznie. Leclerc był w stanie pokonać okrążenie w sposób wybitny, lecz bolączek bolidu, jak wcześniej wspomniane zarządzanie oponami w wyścigu, już nie ukryje. Maszyna Red Bulla w ostatnich latach była bezkonkurencyjna, ale w wyścigach Leclerc potrafił dochodzić do głosu w kwalifikacjach i to było jego przekleństwem. To powoduje, że ma on najgorszy współczynnik pole position do zwycięstw spośród wszystkich kierowców, którzy wygrywali wyścigi w liczbie mnogiej. Gdyby Charles nie był tak dobrym kierowcą kwalifikacyjnym, jego sytuacja punktowa nie uległaby dużej zmianie, a statystyka pole position do zwycięstw wyglądałaby dużo lepiej na papierze. Monakijczyk cierpi wizerunkowo na tym, że potrafi wydobyć coś więcej z bolidu Ferrari w kwalifikacjach. Wygrywanie przeciwko Verstappenowi w tamtym Red Bullu nie było możliwe i jakiekolwiek ganienie Leclerca za brak umiejętności wygrywania nie ma sensu. Mimo tego, jego karierę na razie trzeba potraktować jako lekkie rozczarowanie. W sporcie jest już ósmy sezon, a mistrzostwa na koncie brak. Zwycięstw nie jest aż tak dużo, jak powinno i choć nie jest to jego wina, w przyszłości trzeba będzie to zmienić.